Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich, wszystkich świętych. W całym kosmosie są święci. <laughs> Może nie od razu, ale są. Wszyscy wyszli z nieba jako święci. A potem dopiero żeśmy się pogubili w tych wszystkich różnych cywilizacjach, awatarach i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy to wszystko na nowo zrozumieć, pojąć i podjąć ścieżkę taka, która by nam najbardziej odpowiadała w życiu, bo za każdym życiem, za każdym narodzeniem się mamy troszkę inaczej, inaczej się zachowujemy, w innych warunkach żyjemy, wchodzimy w różne systemy polityczne, niepolityczne. Tutaj w Polsce akurat teraz jest tak właśnie, że jesteśmy w systemie, no wrócił, postkomunizm wrócił za pomocą pana Tuska i jego osiłków. <laughs> No niestety, taki mamy tu system i w tym systemie też musimy się rozeznać i próbować się zbawić, bo trzeba rozumieć życie, trzeba rozumieć politykę, bo jak cały czas powtarzam, że polityka to jest duchowość, a duchowość to polityka. Dziwię się, że Kościół się <laughs> dystansuje od polityki, no ale na razie tak jest. Ponieważ całe nasze życie jest duchowością. I to, że ludzie niektórzy, przywódcy, różni filozofowie oddzielili ducha od materii, Kościół od tej sytuacji, jaka jest w rzeczywistości i od ducha, no to źle zrobili. Dlatego są dwa prądy, a powinien być tak naprawdę jeden, bo ścieżka do nieba, do Boga jest jedna, a nie jakaś tam wyimaginowana.
Polityka ta, która teraz, ta świecka tak zwana, no to jest złą polityką, bo ona zawsze dąży do konfrontacji i ogólnie do wojny. A tak nie powinno być. Powinniśmy razem iść w kierunku celu, zrozumienia życia. Ważne jest właśnie, żeby w polityce mieć miłość, duchowość i rozumienie życia, bo to jest istota rzeczy. A takie kłótnie, no to biją się o jakieś prawo, o jakieś przepisy. To nie jest droga prawdziwa. To jest droga donikąd i ona się właśnie kończy, jak się skończyło dzisiaj, wczoraj i przedwczoraj. Że są protesty, są więźniowie polityczni. No, źle zrobiono, bardzo źle. To już <laughs> tak brzydko dawno nie było. A ja mówiłem, przestrzegałem przed Tuskiem i jego szwadronem, <clears throat> który zrobi źle Polsce. No i robi. I oni się z tego jeszcze cieszą. Więc ta droga nie jest jak należy. I w tej sytuacji, jaka jest, trzeba protestować, trzeba być znakiem sprzeciwu. I jak to Polacy teraz zrobili, aniołowie, którzy mądrzy, którzy rozumieją politykę i wiedzą, co wybierać, bo w życiu są wybory, nie tylko te parlamentarne, ale one są istotne też. Bo jak źle wybierzemy, no to będziemy mieć destrukcję państwa, a jak destrukcja państwa, to bieda, płacz, zgrzyt, podatki duże i będą się <laughs> wszystkiego czepiać, no to jak tak sobie wybierzemy, no tak będziemy mieli. Więc polityka to jest istota rzeczy. Tak samo jak nasza kondycja w rodzinie. Wiemy, że to trzeba zrobić, tamto zrobić, to pomalować i tak dalej. To jest też taki malutki parlament, gdzie sobie wybieramy to i tamto. Dlatego ważna jest polityka. Andrzejek mi tutaj napisał, wam przeczytam, też się troszkę tym interesuje <laughs> i bardzo dobrze napisał i się podpisuje oczywiście pod tym, więc czytam. <clears throat> Dzień dobry, Wiesławie. Pozwolisz, że podzielę się z tobą pewną myślą. Otóż po tym, co ostatnio się dzieje w Polsce, jak najbardziej uzasadnione jest to, co ty mówisz o polityce. Otóż ja dokładnie tak samo uważam. Nie da się nie mówić o tym. No proste. Powiem nawet, że ktoś, komu zależy na Polsce, musi trochę czasu poświęcić na słuchanie, oglądanie, czytanie O tym, co się dzieje. Nie powinno być tak, że ludzie głosują, a nie znają prawdy. No właśnie. Jak te ciołki głosują i nie wiedzą, ktoś tam krzyknął w telewizji, w TVN-ie, że trzeba głosować na Tuska, bo oni zrobią dobre zmiany, będzie pokój i tak dalej. No to teraz widzicie, tak was oszukali, to macie. I czytam dalej. Oddają w rzeczywistości głos na ślepo i doprowadzają do takich między innymi sytuacji, jak mamy teraz. Wielu teraz mówi, że zostali oszukani, a ty i ja na tyle się orientujemy, że wiedzieliśmy, jaka jest prawda i że tylko PiS obecnie jest najlepszym rozwiązaniem. I suwerenna Polska, bo to w zasadzie to to samo. <clears throat> Nie ulegaj tym, którzy cię krytykują za mówienie o polityce. No wiem, teraz jakoś ucichło trochę to krytykowanie mnie. Jak były wybory, no to co dzień miałem takiego paszkwila, bo mówiłem o polityce, więc <clears throat> ludzie Tuska, aniołowie Tuska mnie tutaj krytykowali, bo oni, z tego co wiem, założyli chyba 12 czy 14 portali, za to mogą mieć sprawę też, które właśnie hejtowali wszystkich, którzy hejtowali, obrzydzali PiS i wszystko, co się mówiło w sposób prawdziwy. Więc mnie też atakowali, takie tutaj na mnie <laughs> rzucali kalumnie. A teraz po wyborach trochę się uciszyło, bo już nie mają pieniędzy, nikt im nie płaci za to. Kierwiński czy tam inni im płacili, więc to robili. Wszystko za pieniądze. Więc zobaczcie, jakie jest ogromne niezrozumienie życia, sytuacji i tak dalej. No dobra, czytam dalej. Nie ulegaj tym, którzy cię krytykują za mówienie o polityce. To powinien być obowiązek każdego Polaka, który chce być świadomy swoich wyborów, aby mówić o prawdzie, o minimalnie choć się nią interesować. Właściwie wszyscy zapytani wczoraj przez reporterów TVP Republika uczestnicy marszu byli zorientowani w miarę w przeciwieństwie do tych, co uczestniczyli w marszach Tuska. No wiadomo, co tam Tusk. Marsze ośmiu gwiazdek, H, K i te inne same wulgaryzmy. No to to jest partia naprawdę do piekła <laughs> idąca. No i piekło nam robią. No to widać przecież. Czuć i słychać. To nie jest fair, że miliony głosują, a mówią, że polityką się interesują i fundują nam nieszczęście i niszczenie Polski. No to nawet Andrzejek prosił, żebym o tym wspomniał, więc wspominam, przeczytałem.
Sami widzicie, jaka jest sytuacja i co się dzieje. Jest źle, naprawdę jest źle. Teraz pomódlmy się w naszych sprawach do świętej Teresy, do świętego Jana Bosko, ich tu mam Ojca Pio i wszystkich innych z tyłu za mną też są. Więc otaczajmy się dobrymi wzorami, bo to jest ważniejsze niż ta cała diabelska polityka Tuska i innych jego kolegów. Wszyscy powinni zrozumieć, czym jest polityka i do czego dąży, że to jest boskość, bo chcemy dobrze dla innych, dla siebie, dla państwa. A ci, którzy tylko władzy chcą, no to jest diabelska polityka, niedobra. A Tuskowi chodzi tylko o władzę i sprzedanie Polski i Niemcom, i Brukseli. <clears throat> Niemcy też już mają kryzysy, strajki, ich już dotyka poważny kryzys tak samo. Więc Bruksela to jest jedno wielkie zło. I <laughs> tam jest tylko jedna wielka korupcja. Nie można się do tego dobrać. No ale kiedyś to się zmieni na pewno. System miłości opanuje świat. <laughs> Chyba za milion lat. <clears throat> To będzie dobrze, ale już wtedy to już może być po ziemi. No tak, no to módlmy się w naszych sprawach osobistych i za Polskę i w podzięce za tych wszystkich aniołów, którzy przyszli na ten pochód. Ja nie byłem, bo ja tu głoszę cały czas to, więc tutaj miałem też dużo zamieszanie. Ja bym tam niewiele mógł zdziałać, ale dużo osób zachęciłem, żeby pojechali. A przede wszystkim najważniejsze to jest nasze wnętrze, bo zmiana siebie powoduje, że nie musimy potem protestować. No ale taki jest czas, że trzeba protestować. Więc módlmy się o te wszystkie sprawy, o nawrócenie Polski i innych krajów, Niemiec, Rosji, Chin, Kościoła. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boga trzeba prosić i w Niego wierzyć, bo nie ma wyjścia. Kogo będziesz prosił? <clears throat> Dobrze. To jeszcze przeczytam wam, ile tam poleciało. Przeczytam wam, muszę mieć taki stoliczek sobie jeszcze, takie siedzonko wyższe jakieś, bo też na stojąco to nie za bardzo mi się, jak zamknę oczy, to się mogę przewrócić i Ojcze Nasz będzie na podłodze. Bo to się człowiekowi może zawrócić w głowie. Więc muszę mieć jeszcze, już myślę o tym, żeby sobie tutaj takie siedzonko wyższe kupić. Wtedy będę sobie tak mógł siedzieć i tutaj. <laughs> Dobrze, to teraz przeczytam jakieś rozważanie heretyczne z mojego drugiego tomu. Słaby potencjał intelektualny zaowocował zamiast empiryczną wiedzą to różnego rodzaju skrzywieniami pobożności. Wszystko, co duchowe, łącznie z nazwą, wymyślił człowiek. Gdy w swych poszukiwaniach, zapędach brakło mu wyjaśnień, stworzył sobie sferę duchową jako idealny cel i zarazem manipulator służący do pozyskiwania sobie wyznawców, uczniów i zwolenników. Niestety, od dawna, aż po dziś dzień, duchowość jest sprytnie wykorzystywana dla celów nie jakbyśmy sądzili duchowych, ale głównie finansowych. Czynią to przede wszystkim wyznania i kościoły świata. Budowanie ducha trwało setki tysięcy lat, aż zbudowano w końcu gigantyczną naukę o zabobonach, cofającą ludzkość w rozwoju, hamującą naukę i postęp, <clears throat> Gdyby nie religie, świat byłby już bardzo daleko posunięty w rozwoju i miłości. Przecież w niebie nie ma religii. <laughs> Tam nie ma kościołów, ani nic, ojciec mówił. Więc tylko tutaj takie rzeczy są i to jest często wykorzystywane właśnie, ale z powodu niewiedzy, no bo kto wie, nawet ci wielcy duchowni też nic nie wiedzą. Tam niektórzy tylko mogli coś wiedzieć, ale też niewiele mogli powiedzieć, bo nie wiedzieli, jak to ująć. Nam dopiero ojciec Pio pomógł w tym wszystkim i ja napisałem te 3 tomy, jeszcze trzeci będę kończył, 2 już są. Na początek może udostępnię ten trzeci, jak już zrobię w PDF-ie, żeby można było sobie czytać, a kiedy będzie wydane, to trudno mi powiedzieć. Trzeba czekać jeszcze, bo to trzeba i pieniędzy zebrać. <clears throat> Więc jeszcze raz powtórzę to ostatnie zdanie. Budowanie ducha trwało setki tysięcy lat, aż zbudowano w końcu gigantyczną naukę o zabobonach, cofającą ludzkość w rozwoju, hamującą naukę i postęp. Gdyby nie religie, świat byłby już bardzo daleko posunięty w rozwoju i miłości. Religie to wojny, konflikty i wiara we wszelkie kłamstwa. No, często tak jest. Religie to hołd dla materii i dla pieniądza, strukturalnie i hierarchicznie rozplanowanego, a na czele tej struktury usadowiony jest wielki szef, no, głównie samiec, <laughs> czyli Ojciec Bóg. Takiego sobie wymyślili Żydzi, myśmy takiego po nich odziedziczyli. Władca przyjmujący nieustannie modlitwy, ukłony i ten cały religijny biznes. <clears throat> Trzeba to mówić, prawdę trzeba mówić, nie trzeba się wstydzić. Republika, telewizja, która jest najlepsza w tej chwili w Polsce i trzeba ją wspierać, też mówi prawdę, ale <laughs> jeśli chodzi o kościelne sprawy, to trochę się boi jeszcze mówić. Ale ja za to mówię. Więc tutaj tam macie Republikę, co trzeba wszystko wiedzieć ogólnie o tej sytuacji, a tu macie trochę o duchowości, o Kościele też, bo oni tego nie powiedzą za bardzo, bo się naraziliby się papieżowi. Niewierzący ateiści i innowiercy nie mogą mieć w tym swojego udziału. Oni już dawno zostali potępieni przez głównego samca, <laughs> czyli Boga Ojca. Nie jest to piękne? Raczej straszne. Do Boga trzeba podchodzić z wielką pokorą i miłością, niezależnością. Świat religijny, biznesowo-duchowy nigdy tego nie uznał. Dlatego dzieli społeczeństwa i wywołuje konflikty wojenne. To tyle. Teraz jeszcze Maćka na koniec. Ile tam poszło? 16 minut. Jeszcze Maćka na koniec. Wiersz. <clears throat> Teraz to mam elegancko i głos lepszy i wszystko mówię wam. Jestem zadowolony, ale trochę mnie to kosztowało. Różnych emocji, nieprzespania. Ja w ogóle zawsze jakoś tak na raty śpię i mało w sumie. No to nie jest Maćka wiersz, to jest mój. Tu jest Maćka. Mój to na rolce przeczytałem.
Taki krótki, nie cały. Maćka Wiersy jeździł na rozmowę z ojcem Pio również. Dlaczego przecierawszy katusze nie zmieniam się w anioła i nie staję się mieszkańcem nieba, z jedną tylko nogą w tym tu czyśćcu? Dlaczego, znając ogień piekła, niecierpliwie uciekających minut, nie zrodziłem się jeszcze cały z cierpliwości, cały z nadziei? Taki to wiersz był, w 17 roku go napisał. To trzymajcie się systemu miłości, trwajcie, bo przyszłość to system miłości, to wiedza o całości, o duszy, o człowieku, o polityce, o wszystkim, bo musimy się znać niejako prawie na wszystkim. Jest takie powiedzenie, że jak się znasz na wszystkim, to znaczy, że się na niczym nie znasz. Nieprawda. To jest slogan powtarzany. Trzeba wiedzieć i czuć całość, bo Bóg jest całością i On czuje wszystko. My podobnie jako malutcy bogowie, w cudzysłowie, też musimy czuć całość, znać, wiedzieć, że nasza dusza jest uzależniona od tego, kto rządzi państwem, jaka jest polityka państwa, jaka jest ekonomia. Przecież znamy kraje, gdzie jest dyktatura i tam nie ma rozwoju. Tam jest po prostu płacz i obcinanie, już nie powiem czego, ale straszne rzeczy się dzieją tam, gdzie jest dyktatura, gdzie źle wybrali. My też nie możemy źle wybierać. Takich Tusków nie wolno wybierać. Absolutnie. To są oszołomy. Bodnar następny, profesor doktor oszołom. Bo Tuskowi służy. Nie można złu służyć. Trzeba mieć swoje zdanie. To tyle. Nakrzyczałem na koniec. <laughs> Trzymajcie się systemu miłości i papa.